Następny mam super hiper fajny temat. Tak wzdycham, bo fajny. Widzicie, trochę jest mokre tutaj. To jest silnik TDCi Forda. No i jest nieszczelne złącze paliwowe. Ale żeby wam je pokazać, to muszę tutaj trochę kamerą wjechać i zaraz wam to pokażę. Jak mnie się uda oczywiście. O, tu już widzicie ten przewód, to ten taki mokry, ale jak go pokazać, żeby było widać. Kurczę, nawet go nie można zobaczyć. Widzicie? Czekajcie. A, wszystko mi tu wypadło. O, to jest ten przewód. Czyli nawet tak mało miejsca, żeby wam pokazać ten przewód. O, on jest cały tu. Cały mokry. Ostrości nawet nie mogę ustawić. No i teraz trzeba wyjąć tam. Trzeba wyjąć to. Szybko złączę. Ale oczywiście ręki tam nie można nawet włożyć. To jest przewód powrotny od pompy zasilającej. Czekajcie, może od tej strony jakoś spróbuję to pokazać. Nie, to nic nie widać. Masakra jakaś. Pokażę wam, jak go wyciągnę. Teraz od góry wam pokażę, bo udało mi się wyjąć ten przewód. I to jest, o, to jest ten przewód. Widzicie, cały mokry. No i musimy zobaczyć, jak to będzie wyglądało tutaj. Sprawdzić, gdzie on tu cieknie. Całego raczej nie będę wymieniał, ponieważ on jest tu powiązany razem z powrotem, z tym, także tu jest full wężyków. Zresztą zaraz sprawdzę, ile kosztuje, ale podejrzewam, że będzie dosyć kosztowny, tym bardziej, że tu jest jeszcze taki czujnik, jeszcze nie rozgryzłem, do czego on jest, ale oto cudo. No i tak to. Taka walka, nie? Drobne kropelki leciały tej ropy tam, no ale trzeba uszczelnić. No, udało mi się wyjąć tą wtyczkę i ją rozebrać. Więc od razu Wam pokażę, jak to się rozbiera, bo nigdzie na YouTubie nie znalazłem, jak to się rozbiera, więc musiałem sam pokombinować. A więc wtyczka składa się z takich elementów jak takie coś. Już Wam pokażę może na innej przykładowej wtyczce. Tutaj. Czyli ten element Musimy go lekko ścisnąć tak i wysunąć w bok. Czyli po prostu od tej strony tu wkładamy sobie jakiś cienki szpikulec z jednej i z drugiej strony, lekko to ściskamy i przepychamy całkiem w bok. Potem pod spodem będziemy mieli drugi element taki. Takie coś. I takie coś ma, nie wiem, czy to dobrze widać, ale ma takie dwa występy. Tutaj, czekajcie, spróbuję to jakoś pokazać. Kurde, nie widać tego. Z tej strony bardzo słabo to widać, ale o, tu widać, ma taki występ z jednej i z drugiej. O, teraz widać. To w te występy ja włożyłem szczypce i trzeba to obrócić o 90 stopni, bo na tym elemencie są takie tutaj płetwy, które się zatrzaskują. Zaraz Wam pokażę na tamtym elemencie, moment. Które się zatrzaskują tu wewnątrz. Widzicie, tam w środku jest takie podebranie. One się zatrzaskują. Jak je obrócicie o 90 stopni, to one będą po bokach i wtedy można to wyjąć. Wyjmujemy to do góry. No i mamy tą żółtą gumkę. No i potem wkładając to znowu, jak nową gumkę włożymy, to wkładamy to, wkładamy ten detal, tylko pamiętamy, żeby tymi wybraniami było tak jak tu. O, tu będzie widać te wybrania. O, właśnie, widać jedno i drugie wybranie. Oj, przepraszam, tam w środku. To muszą być dokładnie tak jak tutaj. No i wpychamy ten biały plastik do ściskania i po temacie. No, ja muszę kupić te gumki i zobaczymy. Pokażę Wam potem, jak to wyszło. Niestety nie mogłem znaleźć oryginalnych takich gumek, więc wziąłem taką, która jest naprawdę bardzo bliska oryginałowi. To są akurat gumki od klimatyzacji, ale myślę, że tu nie będzie problemu. Ona ma o 0,1 mm większą grubość. I zmontujemy i zobaczymy, jak to się będzie spisywało. No tu widać po jednym dniu eksploatacji wszystko jest suche, nigdzie tutaj nie cieknie, więc udało się to uszczelnić. Zaraz jeszcze raz spróbuję Wam pokazać ten przewód, ale to nie jest takie łatwe. Dajcie mi chwilę. Spróbujemy tam dojść. O, teraz widzicie idealnie tutaj na środku. To jest ten przewód. Coś tu nie może ostrości złapać. O. Jest w tej chwili suchy.
Żeby tam dojść, oczywiście trzeba było odkręcić tutaj ten wspornik, a trochę te kable poodsuwać i jakoś tam z biedą, jak widzieliście, można było dojść. W każdym razie naprawa się powiodła i pokazałem wam, jak wygląda rozbieranie tej wtyczki, bo taka głupia pierdoła potrafi utruć człowiekowi życie. No, a swoją drogą nakręciłem to, bo też nie znalazłem nigdzie na YouTubie filmiku, jak rozebrać tą wtyczkę i się zastanawiałem, czy to jest duży problem, czy to w ogóle można rozebrać, czy się uda, czy się nie uda, więc mam nadzieję, że to komuś pomoże. I taki jest cel moich filmików, żeby pokazywać coś, czego gdzieś tam nie było, nikt jeszcze nie nakręcił, bo po co pokazywać to samo, co już można znaleźć w wielu miejscach. I zaśmiecać zresztą cały ten internet, bo teraz tyle tych filmów różnych jest, że... Dobra, do następnego razu.